Zatrzymujemy się, dobieramy się parami, obracamy się i uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, panowie przytulają panie. Panowie przytulają panie, przytulamy panie. Uwaga, uwaga, przytulamy panie. Dobrze, wy przytulani. Wracamy do szyku, dwa kółeczka, plecami do siebie, plecami do siebie. Panowie plecami do pań, plecami do pań. Zamykamy kółeczka. Tu można jeszcze zamknąć, jeszcze zasłonięcie. I jedziemy w lewo. Uwaga, uwaga. Panie. Zabawa nie polega na przytulaniu się. Zabawa polega na wykonywaniu zadań, które powiem. Tym razem panie całują panów w policzek. Proszę bardzo, panie całują panów w policzek. Dobrze, szanowni państwo, wracamy do szyku, dwa kółeczka.